Mamy to! Finał, ale, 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 P S G. Moi drodzy, ja nazywam się Damian Maciuszek, damo boss. Jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Klubowe Mistrzostwa Świata w fazie pucharowej mówią same za siebie. Większość rzeczy weszło, ćwierćfinały bezbłędnie, półfinały również, więc przed nami finał. Tak jak pamiętacie, typowałem ten zespół, czyli Paris Saint-Germain, że wygra wszystko. Więc przed nami dwa ostatnie kupony. Na tym historycznym mundialu dla klubów, który odbywa się aktualnie w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Paris Saint-Germain po jednej stronie, jako triumfator Ligi Mistrzów z sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Naprzeciwko nich angielska Chelsea Londyn, triumfator Ligi Konferencji, również z tego samego sezonu. Wielkie gratulacje dla obu tych zespołów i zobaczymy, co nas dzisiaj czeka. Moi drodzy, przygotowałem dla Was dwa kupony, oczywiście na Forbecie po dwieście złotych. Jakie to będą kupony? Zaraz do nich przejdziemy. Jeden z kursem dwa trzydzieści pięć, drugi z kursem jeden osiemdziesiąt pięć. Więc inwestuję sobie cztery stówki, żeby wyciągnąć około siedemset czterdzieści złotych, może niecałe, więc będzie dobrze, będzie się działo i myślę, że to są kupony, które mają prawo wejść. Tak naprawdę muszą wejść, jeśli nic nadzwyczajnego się nie zdarzy. A wy również możecie, albo nawet musicie założyć teraz konto na Forbecie z dedykowanego linku poniżej. Znajdują się w opisie oraz w pierwszym komentarzu pod tym filmikiem. Jeśli wejdziecie z tego linku na Forbet, jest to oczywiście legalnie działający bookmacher na rynku polskim. Kod EliteBets powinien wpisać się automatycznie, to macie pięćdziesiąt złotych w bonusie za to, że doładujecie depozyt sto złotych. Moi drodzy, pięćdziesiąt złotych we freebecie również dla Was. Jeśli teraz w komentarzu poprawnie wytypujecie poprawny wynik, poprawnie wytypujecie poprawny, poprawnie wytypujecie dokładny wynik meczu Chelsea Londyn, Paris Saint-Germain oraz traficie strzelca pierwszego gola. Za to macie ode mnie pięćdziesiąt złotych we freebecie na Forbecie. A jeśli będziesz pierwszy i trafisz tylko i wyłącznie poprawny wynik spotkania, no to masz wtedy dwie dyszki, więc myślę, że i tak warto napisać komentarz z wynikiem, zasubskrybować ten kanał już teraz oraz zostawić lajka w górę. To jest takie istotne. Przejdziemy sobie do kuponów, ale najpierw przejdźmy sobie do Najświeższej historii. Chelsea Londyn dwa zero z Fluminense. Fluminense zostało ostatnim brazylijskim zespołem na klubowych mistrzostwach świata. No niestety, niestety się nie udało, ale ja byłem pewny, że Chelsea wygra to spotkanie. No i P S G też, jak francuskie T G V, zniszczyło Real Madryt. Jeszcze myślałem, że Real będzie miał szansę przez to, że no, ten sezon nie należał do udanych i myślałem, że może Real zaskoczyć. Ale wyszło na to, że tak jak tutaj widzicie kupon na ekranie z kursem, moi drodzy, dwa dwadzieścia. Stawka dwieście złotych, trzysta osiemdziesiąt osiem złotych zgarnięte. Wygrana Chelsea oraz wygrana P S G bądź Realu. P S G oczywiście wygrało, zdominowało, zmiażdżyło Real Madryt aż cztery zero. Chelsea z Fluminense dwa zero. Jakie kupony na dzisiaj dla Was przygotowałem? Najpierw trzeba wspomnieć, że o godzinie dwudziestej pierwszej czasu polskiego londyńska Chelsea zagra ze, z klubem ze stolicy Francji Paris Saint-Germain na stadionie MetLife Stadium w East Rutherford. I ja przygotowałem dla Was dwa następujące kupony. Kupony. Otóż to, że P S G wygra. P S G musi wygrać w regulaminowym czasie gry, a Désiré Doué musi oddać minimum jeden celny strzał. Jest to realne. Nie mówię strzelić gola, ale po tym, co ten młody chłopak, który jest rocznik dwa tysiące piąty, pokazał w finale Ligi Mistrzów, gdzie zmiażdżyli Inter Mediolan, to myślę, że ten strzał mu się należy. Oczywiście życzę młodemu chłopakowi gola, ale postawiłem sobie tutaj z kursem dwa trzydzieści pięć, dwie stówki na zakład łączony. P S G wygrywa, Désiré Doué ma minimum jeden celny strzał. Jeśli przy celnych strzałach mowa, João Pedro i Ousmane Dembele również po jednym strzale. Po jednej stronie zawodnik, który strzela na co dzień gole dla Chelsea, João Pedro. Po drugiej zawodnik, który walczy jeszcze o złotą piłkę w tym roku, Ousmane Dembele. Może ten finał Ligi Mistrzów nie należał do, dla niego przede wszystkim do indywidualnych statystyk tak jakby chciał, ale na klubowych mistrzostwach świata pokazuje klasę. Pokazuje to, że jest w stanie również w finale oddać minimum jeden celny strzał.
Dwa kursy, dwa kupony, dwa typy, dwa kursy na ten akurat jeden osiemdziesiąt pięć. Myślę, że zarówno Joao Pedro, jak i Ousmane Dembele są w stanie oddać po minimum jednym celnym strzale. Kurs jeden osiemdziesiąt pięć. Realne. P S G wygrywa, Desiré Doué oddaje jeden celny strzał. Celny strzał. Joao Pedro i Ousmane Dembele oddają również po celnym strzale. sto procent kuponów w kasie. Co z tym zrobicie, to już należy do Was. Ja Was oczywiście zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, do zostawienia w komentarzu, komentarza z treścią o dokładnym wyniku meczu Chelsea Londyn, P S G oraz trafieniu strzelca pierwszego gola. Również like do tego filmiku mile widziany. pięćdziesiąt złotych dla Was we freebecie, na forbecie, a link do forbetu znajduje się poniżej. Zachęcam was, równie, <laughs> was również do obejrzenia tego filmiku, który rekomenduje YouTube, co do subskrypcji tego kanału. Ja jeszcze raz przypomnę, nazywam się Damian Maciuszek, damo boss. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!